Dzień dobry, moje myszki. Dawno mnie nie było, nie wiem nawet ile, czy trzy tygodnie, ale y, nie siedziałam z założonymi rękoma. W zeszłym tygodniu zrobiłam e, sobie arkusz, zaraz tutaj, co ja zrobiłam? Arkusz, jaki to arkusz? Arkusz e, samoakceptacji. Arkusz radykalnej samoakceptacji i arkusz e, radykalnego samowybaczania. Hmm. Yes, of course. O, taki duży nawet był. Tak, arkusz radykalnego samowybaczania. To zrobiłam e, w środę i czwartek ubiegłym. Także dzisiaj po tych arkuszach postanowiłam w końcu mm, zrobić e, arkusz radykalnego wybaczania. I po, po arkuszach Byron Katie uważam, że e, należałoby właśnie e, zrobić arkusz radykalnego wybaczenia. Z jednej takiej prostej przyczyny. Ja osobiście uważam, że arkusz Byron Katie e, świetnie wpływa nam na przetransformowanie naszych przekonań, ale arkusz radykalnego wybaczania jest na wyższym poziomie. Jest na wyższym poziomie, ponieważ nie tylko transformuje nam nasze przekonania, ale jakoś tak zrzuca nas, z nas ten cięż, ciężar oceny sytuacji i co więcej, pozwala nam wyjść z, z roli ofiary. W, i w tym, e, i w tym momencie, wychodząc z roli ofiary, wychodzimy tak jakby poza trójkąt dramatyczny Karpmana, więc mo- możemy tak jakby przerwać ten cały cykl, bo tak naprawdę jest to pewien, w, pe- w pewnym rodzaju pewien cykl, bo będąc ofiarą, później przeskakujemy na mm, kata. Bo, bo ty mi nie dałeś, bo ty mi, bo ja jestem taka biedna, jestem taką ofiarą, więc nie przepracowując tego, ciśniemy dalej <clears throat> kogoś. A tak naprawdę yy, później możemy też być w roli ratownika i tak dalej, i tak dalej. Nie chcę mi się tego tłumaczyć teraz. Chcę tylko powiedzieć, że Moim zdaniem arkusz pracy Byron Katie jest dobrym wstępem do arkusza wyba- radykalnego wybaczania i warto, naprawdę warto to zrobić. Oczywiście wszystko odręcznie, tak jak wcześniej mówiłam. Arkusz składa się z po prostu z arkusza radykalnego. Przerwało mi coś, przerwało. Co ja chciałam powiedzieć? A, chciałam powiedzieć po prostu, że arkusz radykalnego wybaczania po prostu się składa z arkusza radykalnego wybaczania i arkusza akcepta- radykalnej akceptacji, którego jeszcze nie zrobiłam, ale tylko jest jedna strona przede mną. Arkusz radykalnego wybaczania mm, y, można zrobić odnośnie pewnej sytuacji, bądź też osoby, bardziej osoby, która, y, z którą przepracowujemy daną sytuację, więc tych arkuszów do jednej osoby może być sporo, ale y, im więcej tego robimy, tym wtedy nam się y, przekonania zmieniają. Bo generalnie w arkuszu radykalnego wybaczenia, tak jak wcześniej powiedziałam, oczywiście y, chodzi o to, aby y, zmienić swoje y, przekonania i, na, y, i nastawienie do sytuacji, aby spojrzeć z, z szerszej perspektywy na daną sytuację, aby też y, wyjść z tej roli ofiary, ale też y, wyjść z, z pewnego rodzaju y, kontrolą. Bo jeżeli my zaakceptujemy sytuację taka, jaka ona była po prostu, jeżeli my przestaniemy nadawać temu znaczenie, pewną naszą indywidualną, personalną interpretację, to wtedy możemy tak na chłodno, na zimno spojrzeć, jak po prostu było. Nie nadając sensu, nie nadając znaczenia, nie nadając e, pewnej energii emocjonalnej w to. W tym momencie będzie nam łatwiej zrozumieć to i spojrzeć bardziej jakby tam globalnie, szerzej na całą tą sytuację. Tu w arkuszu akurat to spojrzenie z, szersz-, z szerszej perspektywy nazywane jest po prostu duchową perspektywą. Wręcz umówienia się dwóch dusz na daną sytuację, na daną lekcję. I w sumie ma to bardzo duży sens.
Ale też e, arkusz uczy nas e, analizy, analizy głębiej co do naszego życia. Bo to, co się wydarza nam teraz, tak naprawdę było zainstalowane w dzieciństwie. I my te programy nasze e, jako przekonania miałyśmy e, nam nadane w różny sposób, czasami werbalne, czasami niewerbalne, czasami jako nakazy, zakazy. I tutaj już można wysnuć taką teorię, że ten skrypt życia już się nam pisze, a na podstawie tego skryptu życia my mamy problemy z różnymi ludźmi, takie, a nie inne, bo, bo mamy takie, a nie inne przekonania. Tutaj analizujemy te nasze przekonania, skąd one pochodzą tak naprawdę, ale nawet tak jakby yy, głęboka analiza tego wszystkiego spowoduje, że my wiemy, mm, nie wiem jak to nazwać, hmm. To pewna analiza jakby spowoduje, że yy, my już tak jakby odczepiamy od siebie pewne przekonania. Widzimy, że to są po prostu gołe przekonania, e, zupełnie nie, nie pomagające nam w życiu, gdzie to jest przede wszystkim nadinterpretacja albo przekonania e, nie nasze w ogóle. Także możemy mm, popracować sobie z naszymi przekonaniami, popracować z naszymi emocjami związanymi z tymi przekonaniami i później e, już tak na spokojnie zacząć akceptować rzeczywistość taką, jaką ona jest. Nie, um, nie obarczać innych osób y, winą, nie obarczać siebie winą, nie stawiać siebie w roli ofiary, a kogoś w roli kata. I to daje nam w szerszej perspektywie poczucie bezpieczeństwa. Dlaczego? Ponieważ kiedy my jesteśmy na tym etapie życia, gdzie obarczamy kogoś winą, gdzie mm, jesteśmy też w pewnym, w pewnym sensie ofiarą, e, czujemy się niebezpiecznie i zaczynamy kontrolować. Kontrolować, oceniać, analizować różne sytuacje, co bardzo I ta kontrola nad sobą, nad naszym zachowaniem, nad zachowaniem innych ludzi, nawet e, kontrola, gdzie my chcemy kontrolować, co kto o nas pomyśli. To w ogóle yy, nie mamy takiej mocy, ale chcemy. I jeżeli puścimy tą kontrolę i zaczniemy ufać życiu, i po, to poczujemy tą taką beztroskę i um, po prostu bezpieczeństwo. I tego nas uczy arkusz radykalnego wybaczania, że jeżeli wszystko puścimy, niekoniecznie to jest związane oczywiście z tą osobą, ale jeżeli puścimy sytuację, pewien osąd, przesąd, przekonanie, świat zupełnie się nam inaczej poukłada. Bardzo polecam. Myślę, że to daje dużo, dużo fajnych wglądów i ta sama transformacja danego przekonania, bo z każdą myślą, z każdym osądem za tym stoją przekonania. Przekonania, które tak naprawdę yy, były nam wpajane od dzieciństwa. Przekonania, które nawet nie były nam wpajane, tylko my mogłyśmy sobie same je wytworzyć na podstawie pewnych zdarzeń. I to, yy, i to po prostu jest game, game, game changer w moim przekonaniu. Boże, nic nie słyszę na jedno ucho teraz. Dziwnie się czuję. O, muszę ziewnąć. Tak. E, także ja gorąco polecam zrobić arkusz e, radykalnego wybaczania i wydaje mi się, że właśnie w tej kolejności, że najlepiej jest zrobić e, arkusz Byron Katie, Katie, a później innym razem zrobić arkusz radykalnego wybaczania. Po arkuszu radykalnego wybaczania jest jakby trzynaście kroków równowagi energetycznej. Bardzo prosta rzecz. Ten, kto chce, proszę mi tutaj dać znać, ja wyślę P D F-y, żebyście sobie wydrukowały i żebyście sobie to zrobiły. Ja kończę na dzisiaj. Nie wiem, ogólnie mam teraz jakiś spadek energii, ale nie wiem, czy to przez to, czy... No, teraz mam. Tak. Więc kończę. Pa.